Bardzo ważne jest, zanim przystąpimy do ćwiczeń na mięsień prosty brzucha, sprawdzić, czy mamy separację mięśnia prostego. Mięsień prosty brzucha w trakcie ciąży następuje w rozciągnięciu w następujący sposób. Macica wypycha płaty mięśnia prostego na boki. Po ciąży powinien zejść z powrotem do pozycji wyjściowej. Tak więc teraz sprawdzimy, czy tak faktycznie nastąpiło. Położymy się na plecach. Zawsze pamiętajmy, że przez bok, czyli kładziemy się na bok i delikatnie przekręcamy się do leżenia na plecy. Nasze nogi ugięte w kolanach będziemy wyglądały tak, jakbyśmy wykonywały ćwiczenia tradycyjne brzuszki. Nogi ugięte, miednica swobodnie. Teraz nasze palce, zaczniemy od trzech palców na wysokości pępka, zatrzymujemy i unosimy lekko do góry. Następnie wdech i z wydechem spinamy mięsień prosty brzucha, zasysając pępek w stronę kręgosłupa i na samym końcu podnosimy głowę do góry i patrzymy, jaka, ile, jaka ilość palców mieści nam się między płatami mięśnia prostego. I jeśli to nastąpiło na trzy centymetry i więcej, znaczy, że ten roztęp nastąpił. Jeśli na dwa bądź na jeden, znaczy, że wszystko jest w porządku. Powolutku odkładamy głowę. Jeśli wiemy już, jak wygląda nasz brzuch, robimy następujące ćwiczenia. Jeśli mamy roztęp powyżej trzech centymetrów, warto skonsultować się z lekarzem i fizjoterapeutą, który nam powie, jakie ćwiczenia warto wykonywać. Na pewno będziemy zaczynały od pracy nad mięsień poprzeczny, a nie prosty brzucha. Jeśli nasza separacja jest w klasycznym zestawieniu, tak jak w pozycji wyjściowej, przed ciążą dwa centymetry i mniej, możemy spokojnie wykonywać wszystkie ćwiczenia na mięsień prosty brzucha.